Alarmy oraz powiadomienia dostępne są standardowo z poziomu menu. Mamy dwie osobne zakładki: Alarms oraz Notifications. Zakładka Alarms pozwala nam na wgląd do historii alarmów. Możemy decydować o kolejności wyświetlania pozycji, sortując po kodzie błędu, nazwie, dacie wystąpienia bądź typie. Dla tych, co wolą wyszukiwać konkretnej nazwy bądź kodu, dostępna jest opcja wyszukiwarki w górnej części ekranu. Dodatkowe informacje dotyczące alarmów możemy uzyskać poprzez wybranie pozycji z listy, a następnie rozwinięcie paska znajdującego się w dolnej części ekranu. Wtedy pokazuje nam się okno z dokładnym opisem dotyczącym alarmu. Może zawierać on opis błędu, wyjaśnienie znaczenia subcode, czyli kodu pozwalającego doprecyzować zaistniały problem oraz wyjaśnienie możliwych przyczyn, jak również zalecenia dotyczące rozwiązania problemu. Zakładka Notifications pozwala nam na wgląd do historii powiadomień. Okno bardzo przypomina te z alarmami, jednakże tutaj mamy dodatkowe opcje, np. zliczanie liczby wystąpień danego powiadomienia. Możemy też zmienić status powiadomień poprzez wybranie opcji Disable Enable, czyli dezaktywacja bądź aktywacja. Po zmianie stanu możemy dodatkowo posortować powiadomienia, zaczynając od tych aktywnych bądź odwrotnie, jak również możemy wyświetlić wyłącznie dezaktywowane pozycje. Do zmiany statusu niektórych powiadomień wymagany jest wyższy poziom dostępu. Informacja o wymaganym poziomie znajduje się w opisie powiadomienia. Omówiliśmy już sprawdzanie danych archiwalnych. Przejdźmy do monitorowania bieżącej sytuacji. Alarmy, jak również powiadomienia, pojawiają się w górnej części ekranu zaraz przy ikonce oznaczającej tryb pracy. Informacje mogą pojawiać się w ikonce symbolizującej wiadomość lub też za pomocą dedykowanych ikon, jak na przykład wciśnięty przycisk bezpieczeństwa lub konieczność zresetowania PFL.